Panie prezydencie, panie premierze, panie prezesie Prawa i Sprawiedliwości, państwo parlamentarzyści, państwo samorządowcy. Wzruszenie spowodowane dzisiejszą uroczystością, do której mam osobisty stosunek, zmusza mnie do wspomożenia się kartką. Proszę państwa o wyrozumiałość. Witam również wykonawców tego historycznego projektu, jakim jest budowa drogi wodnej przez Mierzeję Wiślaną. siedemnastego września, data, która ma już swoje miejsce w historii. Miejsce tragiczne, niezmiernie bolesne dla narodu polskiego. Napaść Związku Radzieckiego doprowadziła do faktycznego rozbioru Polski przez dwa państwa, Niemcy i Związek Radziecki. Ta dzisiejsza data będzie również kojarzona ze zwycięstwem, jaki Polska odniosła w walce o suwerenność i samostanowienie. Nie zmarnujmy tego, doceńmy ważkość projektu zrealizowanego własnymi siłami. W czasie, można powiedzieć, ostatniej szansy. Aby podjąć się zadania, trzeba było na początku lat dwutysięcznych wykazać się odwagą, a także uzyskać akceptację społeczną. Rząd pana premiera Jarosława Kaczyńskiego w dwa tysiące szóstym roku podjął decyzję o tak zwanym przekopie Mierzei Wiślanej, przekazując środki na ten cel. Jednak do tego projektu można było wrócić dopiero w dwa tysiące piętnastym roku, gdy Prawo i Sprawiedliwość miało już możliwości decyzyjne. Tym projektem starano się przywrócić i umocnić poczucie godności i niepodległości, jako że znakomita większość społeczeństwa popierała, wręcz utożsamiała się z ideą budowy własnej drogi wodnej z Zalewu Wiślanego do Zatoki Gdańskiej. Za sprawą pani premier Beaty Szydło i jej rządu w dwa tysiące szesnastym roku rozpoczęto wykonanie tej inwestycji, a dzięki ostatecznym decyzjom premiera Mateusza Morawieckiego i jego rządu zrealizowano ów projekt przy jednoczesnym wsparciu pana prezydenta Andrzeja Dudy. Wcześniej, gdy ta idea ujrzała światło dzienne, bardzo ją poparł, będąc do niej wielce przekonany zarówno w aspekcie gospodarczym, jak i rozwoju regionu. Świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński.
Mając takie poparcie, projekt ten według mojego przekonania nie mógł się nie udać. I udało się. Dziękuję panu ministrowi Markowi Gróbarczykowi za realizację tego przedsięwzięcia. Dziękuję także rybakom, żeglarzom, wodniakom, którzy jako najczęściej sygnalizujący potrzebę budowy kanału, choćby z powodów problemu, problemów związanych z przepłynięciem Cieśniny Piławskiej, dołożyli też swoją cegiełkę. Cieszmy się z tego. Cieszmy się z tego wszyscy, z tego sukcesu, bo to jest sukces nie tylko Urzędu Morskiego w Gdyni, sukces wykonawców oraz osiągnięcie polskiej myśli inżynierskiej. Przede wszystkim jest to efekt decyzji premiera, prezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana Jarosława Kaczyńskiego. Dziękuję państwu.